Siemanko, z tej strony Kira, a to drugi odcinek z Minecrafta, z naszych przygód w kwadratowym świecie. No, moi drodzy, nie wiem, czy widzicie na minimapce, czy nie, ale domeczek został ukończony. Zaraz wam pokażę to cudo techniki, na którym pracowałem aż bodajże dziesięć minut. Dobra, mniej. A dzisiaj idziemy tam powydobywać troszkę surowców, tam na górę, aż zobaczyć może z ciekawości, jak wygląda w środku. No teraz zobaczcie, sekundka, zaraz zobaczcie to cudo techniki. Cudo. Tadam! No, zajebisty, co nie? Nawet okien nie ma. Ale przytulnie one. Ciastko na nas czeka. No żryj! Właśnie. Jakieś pożywienie, nie wiem, czy karły można wpierdzielać. Zobaczmy, czy ser można jeść. Dobra. Na hardcora. No już zdechniemy z głodu. Dobra, moi drodzy, idziemy się tam zdobyć troszkę niezbędnych surowców do, do przetrwania. Dokładnie najbardziej się przydało żelazo. Żelazo, węgiel, no i złoto na wilkołaki nocą. Tego co wiem, to chyba to pojedynczo, a nie, nie pojedynczo, myślałem, że pojedynczo występują złoża, więc złoża widzę są dużo większe. No nie aż tak dużo, jakbym chciał też. Hmm. Uuu. Orzeszek. To na razie nam nie będzie potrzebne. Brylanty czy nie? Nie pamiętam. No dosłownie po prostu naprawdę zapomniałem, jak się nazywa ten surowiec, wiecie? Napiszcie w komentarzach, jak to się nazywa. No chyba że było napisane już pod y, pierwszym odcinkiem. Bo nagrywam odcinek zaraz za odcinkiem. Żeby mieć na zapas! O, dzień dobry, dzień dobry, jestem Kira, ty diamencik. Ulala, ładnie wyglądasz. Nice. Nie mam cię kurwa czym tylko wydobyć, świetnie. Ale dobra, diament jeden już jest. To mnie cieszy. Jak mówiłem, diamenty tutaj można spotkać, to mnie cieszy bardzo. Byle do tej lawy się nie wpierdzielić teraz. My póki co podróżujemy w górę. Górę. No tak, mam kobla sporo, to ja sobie mogę nakoblować. Czy ja właśnie wyjebałem kilof? Tak, jeszcze mi kurwa nowy się wziął. Hmm. W górę, w górę, w górę serca.
Żelazo mi się przydało, chociaż tego żelaza widzę, to jest jak na lekarstwo, tak patrząc. W dużej ilości tego żelaza to my tu wcale nie mamy. Węgla okej, ale no, żelaza nie. No teraz próbujemy się wpierdzielić tam do środka. Jeżeli wygląda jak wygląda, jak wyglądało wcześniej, będziemy mieli trochę roboty tam w środku. Są bodajże trzy poziomy zbudowane z netherracku. Pilnowane kilkunastoma spawnerami. Tak, widzę już netherrack. O kurwa. O kurwa. Co to jest? Czy to jest... O, zniknął. To był chyba troll. Znaczy ogry, kuźwa. A nie troll. Diaksy widzę, widzę diaksy, widzę moje maluszki, już po was idę, już tatuś do was idzie. No je, o, złoto. Złoto później się wydobędzie. Trzeba zrobić jakąś bezpieczną drogę, bo jak tu się spierdzielę w dół, te mopki nie będą musiały mnie ubijać, bo już nie będzie co za mnie zbierać. O, tu jest wyjście. My sobie kopiemy schodki. Mówię, naprawdę jest tutaj dużo, dużo surowców. Tu ze dwa odcinki, jak nie więcej spędzimy, najwyżej no, poza odcinkiem sobie przyjdę tu i nazbieram. No ale jest dobrze, to już mnie cieszy, że, że tak tu jest. Kuźwa, no nie pamiętam, a jak widzicie, tam dalej jeszcze w dół jest yy, całe, całość się roz... Yy, d, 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 dajcie mi słownik. Dobra. No rozpościera się wszystko w dół jeszcze. A my jesteśmy na poziomie number... Chyba dwa to jest poziom, tak dziwnie jest to ta, to jest poziom numer dwa. Więc trzeba zbudować sobie koblowe schodki. Kurwa, więcej lawy to tu się nie dało. Przejdę, przejdę, przyjdę, dobra. Tak, widzę, że tam są te Steve'y śmieszne całe. Dobra. Dobra. Really? Ja się męczę, kurwa, żeby tylko ciutkę pożywienia mieć. Ja pier... No ale żelazo tu widzę jest trochę. No.
Nie wiem, widzicie, mam cheat moda włączonego tylko po to, aby móc używać magnesu, który jest jedyną chyba przydatną rzeczą. Jak tutaj wszystko by leciało w dół, to po prostu nie poleci w dół, tylko poleci do mnie. To akurat jest przydatne w cheat mode. Diaksy kolejne. Kurwa, nie trzeba tego, nie trzeba to powydobywać wszystko. Hmm. Ta lawa mnie trochę onieśmiela. Moje tu od cholery jest. Tam widziałem jeszcze żelazo. Kurwa, spaliło się. dwanaście żelaza mamy. No nie jest to dobry wynik. Um. Dobra. Pierwsze dwa spawnery rozbrojone. No spawnery to pikuś przy bossie, który tu jest. Bodajże pod całym wulkanem jest jeszcze boss do pokonania. I to dopiero będzie zabawa. Będzie mega rzeź, kurwa. I teraz Kira, nie wpierdol się w lawę. Noż, kurwa, dotknąłem jej. Na szczęście nie podpaliła mnie. Um, bem, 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 bem. Moje schodki. Oczywiście, po co miałem wziąć pochodnie? Po co? Po odcinku idziemy, a co tam? Na hardcora. No i te diamenty się już tu podobają bardzo. No nie mam czym ich wydobyć, dlatego nawet widzicie, żelazo zbieram jak najwięcej, żeby poza odcinkiem sobie to żelazo przytop-, przetopić. Już na następny odcinek być już tutaj przygotowany naprawdę mega, żeby porozmawiać z... O! Nice. Kolejne żelazo. Znaczy kurde, kolejny diamencik. No to to ja lubię najbardziej. O kurde. Było blisko. O, o. Kolejny spawner. What? Będzie się ogr zdenerwował. Jeżeli takie będą nagrody, to ja chyba zbuduję, zdobędę T N T, to wysadzę. Gdzieś się ogr zdenerwował. No już daleko od nas. Hmm. Kolejny diament. No zabiję, kurwa.
Zabiję mojego psa i kota. One uwielbiają się ganiać, jak ja nagrywam. Kurde, no. Nie no, easy jest, więc mopki się powinny respić. Znaczy mnie tam nie martwi to, że się nie respią. Z tych, z tych spawnerów, bo niestety martwi mnie ten ogry gdzieś tam niżej. Zaraz i tak będziemy stąd wychodzić. Najważniejsze tutaj jest żelazo. O kurwa. Będziemy wracać do naszego super przyjaznego domku. Wypad, kolego. Pokaż, co będzie w skrzynce. Bę, ba, bę, bę, bę. Bę, bę, bę. Ogrom super przydatnych itemów. Zobacz, te gnomki by nie mogły jakiegoś, kurde, nie wiem, z, z diamentowego... O nie, kolego. O nie, kurde. Chodź tu, chodź. Co to za dźwięk? O kurwa. Ehem, te chujki się porespiły. Będziecie atakować? O kurwa, atakują. O fuck. Fuck, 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 ja nie chciałem! Nie, przepraszam, przepraszam! Już sobie idę. Wypadł. One zginęły, czy... No, chyba zginęły. Hmm, ciekawe, dlaczego tutaj jest obsydian? Kurwa, spawner działa. O kurwa, noc się robi. Dobra, moi drodzy, teraz trzeba stąd się ewakuować. Wiem chyba, dlaczego tamte spawnery nie działały, bo była... Było po prostu za blisko lawy, było za jasno. One się nie mogły respić, a że teraz coraz niżej, coraz ciemniej, to te tafony się respią. Dobra, wypad robimy stąd, bo jak nas złapie jakiś, nie daj Boże, wilkołak, to już jest po nas. O kurwa.
Nie muszę mówić, że ten widok mi się nie podoba. No tamten był biedy, ale te, te, tych dwóch to niezbyt. Fuck. Co nie zapatrzyłem... Co to za dźwięk? Zapatrzyłem się na... na rzeczy i zapomniałem w ogóle o tym, że noc się robi. Nie widzisz mnie, nie widzisz, nie widzisz. No tak, więcej. Biegnij, kurwa, Kira, biegnij, Slenduś. Do przytulnego, dużego, ogromnego domu. Pyk, pyk. O. Pożywienie się przyda. Niewątpliwie. Kurwa. Dobra, to ja sobie w tym czasie zrobimy sobie piecyk. Niestety na razie zwykły. Żaden tam elektryczny nic fajnego. Zwykły piecyk. Napiszcie w komentarzach, moi drodzy, czy chcecie, żebym się osiedlił tutaj na pustyni, czy szukał czegoś innego. I tu można by było coś fajnego zbudować. Po co ja to wziąłem? A, żelazo. No właśnie. Eee, wersja jeden pięć dwa. Czy na wersji jeden pięć dwa są bloki już? Nie, nie ma bloków jeszcze węgla. Wyszło to chyba później. Dobra, moi drodzy, niech to się przepala. No, widzicie, w, w tym, jak to się nazywa, w wulkanie jest dosyć ciekawie. O kurwa, o kurwa. Wypierdalaj. Wyjazd. Dziękuję. Widzicie, w wulkanie jest dosyć ciekawie. Będzie trzeba wybrać się z dużo lepszym ekwipunkiem. No i z pochodniami, oczywiście. Um. Zobaczmy w ogóle, moi drodzy, jakie my tu mamy mody. Tam to nam się przepala ładnie. Myśmy zróbmy tak, żeby to się przepalało. E, jak widzicie, mamy Industrial Craft. Mamy, widzę, Advanced Solar Panele, czyli panele słoneczne te lepsze. Dużo lepsze. Jest naprawdę sporo rzeczy, dużo, z, dużo zwierząt nowych. Plus cały Twilight Forest też jest, do którego też się będziemy wybierać. Ciekawe, jak wygląda teraz Twilight. Tu widzę jakieś kolejne, nie mam zielonego pojęcia, z jakiej to jest modyfikacji rzeczy. No jest tego sporo, jak widzicie, jest osiemnaście stron. Jakieś bronie nowe. Wow. No, moi drodzy, jest co robić tutaj. Jakieś różdżki.
Nie wszystko można zobaczyć, jak się robi. O, z jednego chleba mamy pięć kanapek. Ciekawe, ile taka kanapka daje nam pożywienia. Nie? A, aha, o proszę. Możemy jajka sobie usmażyć. Na trzcinie cukrowej. No to mnie zdziwiło, ale dobra. E, widzę, mamy... O! O proszę. Jak się robi rączkę? Aha, tak się rączkę robi do broni. Hmm. Bardzo ciekawe. Teleport staw. Zbroję do koni. A tu do, do słonia mamy. A, z, z, polepszone miecze ze skorpionów. Z tym, tego wienka wypadają nam ze skorpionów, więc są teraz tutaj raz, dwa, trzy, cztery rodzaje skorpionów, więc będzie naprawdę co robić z nimi. Tutaj, tak jak mówiłem, Galaxy Craft. Zanim Galaxy Craft się zajmiemy, trochę to minie, ale zrobimy sobie naszą stację. Za ziemską, może na Księżycu coś wybudujemy. E, ogromna ilość broni. Tak naprawdę za chuja nie wiem, jak się robi. Broadswordy, kurde, H W. Najprawdopodobniej to są bronie z... E, z e, B, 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 zapomniałem moda, kuźwa. Better Dungeons. Kiedyś Better Dungeons była jeszcze jedna modyfikacja. Natomiast zostało to chyba połączone pewnie w jedno i mamy ogromną ilość broni dodatkowych. Pam Harvest, jak widzicie. Czyli będzie trzeba zrobić dużą szklarnię na te wszystkie jedzonko. No jest tego trochę. Eee, coś z redstone'em, jakiś mod z redstone'em. Można mod na backpacki. Bardzo przydatny, moi drodzy, naprawdę. Z zwykłego backpacka pewnie się robi yy, pewnie się robi z, z samych, samej skóry. Tak, tak jak mówiłem. La. Golemy to jest, to już jest mod kurwa magiczny. Thaumcraft, o właśnie, uciekło mi właśnie to słowo. Thaumcraftem zajmiemy się później, bo naprawdę Thaumcraft jest, to odkrycie i to wszystko jest trochę skomplikowane. Dużo rzeczy z brązu i z innych materiałów. Jakiś hepatizon, Damaskus, no naprawdę jest to sporo. To jest no, tutaj jeszcze Industrial Craft, kolejne rzeczy z Industrial Craftu. Jeszcze tutaj Buildcraft też jest pewnie. No jest tego trochę, dobra moi drodzy. Trochę żelazo nam się przytopiło. Pyk, pyk. Wyjdźmy sobie przez nasz super ogromny duży domek.
Głupi słoń. Tak, tak, zabij się, zabij się. To niech on się zabije, a my się żegnamy, żegnam się z wami. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę, dajcie suba, trzymajcie się, pa pa.